Stajnia ma swój specyficzny zapach i często nie jest on przyjemny dla dziewczynek z wielkich miast. Nie jest wyperfumowana jak sklepiki w galeriach handlowych, a unosząca się woń potrafi delikatnie podrapać w nozdrza. Martynka była właśnie taką dziewczynką i zdecydowanie wolała zapach sklepu z zabawkami lub księgarni od zapachu konnego domku. Chociaż wstrzymała swoje receptory węchu, skutecznie zaciskając nos, szła dalej zaciekawiona wyglądem nowego miejsca. Szukała jakiejś ciekawej rzeczy, tajemniczego miejsca albo niezwykłej postaci. Nie było to łatwe. Większość koni jeździła, a te, które zostały w boksach, nie były zaciekawione jej osobą. Stały leniwie, machały ogonem i tylko raz na jakiś czas spoglądały, czy nie robi czegoś, co stanowiłoby dla nich zagrożenie. Dziewczynka nie znalazła niczego ciekawego. Wybiegła na zewnątrz, odpuściła palce z nosa i wzięła ogromny haust powietrza. W oddali zauważyła mamę, która z pomocą właściciela stadniny podważała samochód, aby móc wymienić koło. Liczyła w głowie minuty, które przyjdzie jej zostać w dość nieprzyjemnie pachnącym miejscu poza miastem. Nie wiedziała, co ze sobą zrobić. Nie lubiła się nudzić. Podeszła do padoku i zaczęła uważnie przyglądać się biegającej Fiedce. Już wcześniej zauważyła, jak energicznie się wyrywa i nie daje się okiełznać. Teraz trener odszedł dalej i tylko z daleka się jej przyglądał. Czekał momentu, aż koń się rozluźni, nie będzie w stanie zareagować na czas i wyrwać się ze skórzanych naszyjników, którymi próbował ją złapać. Po chwili klacz spuściła głowę i zaczęła jeść kępki trawy rosnące na padoku. Była odwrócona tyłem do trenera, który przynajmniej od 10 minut przestał ją niepokoić. Straciła czujność. Trener powolnym krokiem, odbijając swoje stopy na piasku, zaczął się do niej zbliżać. Robił to bardzo delikatnie, żeby jej nie spłoszyć. Po chwili był już na tyle blisko, że wydawało się, że całkowicie uśpił jej czujność i uda mu się ją złapać. Kiedy był już naprawdę blisko, Martynka głośno krzyknęła. Uważaj! Fiedka spłoszyła się i popędziła naprzód. Sznur, którym trener próbował ją złapać, opadł na ziemię dosłownie metr od jej ogona. Znowu nie udało się jej ujarzmić. Dzięki Martynce dalej mogła biegać po padoku bez naszyjników na szyi.
Fiedka chciała podziękować dziewczynce za to, że jej pomogła, ale nie wiedziała, jak to zrobić. Z początku myślała, że podanie źdźbła trawy będzie dobrym pomysłem, ale przypomniała sobie, że ludzie nie jedzą trawy i ten prezent może nie być porównywalny z pomocą, którą uzyskała. Następnie odwróciła głowę, spojrzała na trenera, a że był dość daleko, podbiegła kłusem do dziewczynki. Spotkały się oko w oko. Teraz to dziewczynka się spłoszyła i odskoczyła kawałek do tyłu. Nigdy nie pracowała z końmi i nie wiedziała, jak ma zareagować. Fiedka patrzyła na nią spokojnymi oczami, takimi jak patrzy rodzic na dziecko, kiedy potrzebuje przytulenia. Po chwili dziewczynka powolnym krokiem podeszła do płotu. Potem podeszła też Fiedka, schyliła głowę i dała się pogłaskać dziewczynce. Była to pierwsza osoba, której Fiedka zaufała i przy której na chwilę stała się spokojna. Dziewczynka gładziła ją delikatnie, co jakiś czas patrząc w jej oczy. Wytworzyła się pomiędzy nimi ciekawa więź dwóch istot tak podobnych do siebie i magicznie bliskich. Wszyscy patrzyli ze zdumieniem na przebieg wydarzeń, a w szczególności trener, któremu nigdy nie udało się pogłaskać Fiedki. Po chwili bliskości i tulenia klacz spojrzała skupionym wzrokiem na Martynkę, próbując przekonać ją do jazdy. Krótka, intensywna chwila zakończyła się radosnym skinieniem głowy dziewczynki, a koń zarżał głośno. W odpowiedzi na wołanie konia odezwała się Dora, stara klacz, z którą Fiedka lubiła się ścigać. Dziewczynka podeszła do trenera i powiedziała, że chciałaby mieć jazdy na Dorce. Powiedziała również, żeby podszedł do Fiedki w wyjątkowy sposób. To jest ruchliwy koń i troszkę nadpobudliwy, ale spokojnie będzie można na nim jeździć. Proszę się skupić tylko na niej i zapomnieć o tym, w jaki sposób pan pracował z innymi końmi. Wtedy się uda, powiedziała Martynka. Poszła do stajni, przymierzyła kask i zadowolona wyczekiwała swojej pierwszej lekcji.